Do waszej dyspozycji stawiamy supa. Sup ma zaworek tutaj. Tak raz na 2 dni warto sprawdzić, czy ma ciśnienie. Zalecają 15, my pompujemy do 12, bo później napompowanie to już jest nie do wykonania. Do pompowania supa służy ta pompka i instrukcje, które są na zaworze. Pompkę rzucam tutaj. Proszę mi nie zarzucać papudrackiego wykończenia, po prostu musiałem czymś przykryć te ciężarki, którymi jest przywalony przedsionek. Właśnie, przedsionek. Przedsionek wygląda jak wygląda, bo mamy za wysoko grunt w stosunku do drogi. Więc jak będzie lało, to musicie mieć na uwadze, że będzie trzeba wylać z niego wodę, bo się będzie zbierała i jak się nazbiera, to się zawali. <laughs> Do supa wiosła są tutaj. Dwie sztuki. To się niechętnie rozciąga, tam to się przedłuża bardzo łatwo. Dla dziecka bodyboard. Pod łóżkiem w sypialni są kajty. Proszę nie ruszać, bo nie umiecie. <laughs> W przyczepie. Wszystko w przyczepie jest delikatne, więc proszę się z tym obchodzić delikatnie. Okienko u dzieci dachowe. Tutaj już jakieś dzieci pozbawiły to okienko moskitierki. Okienko można zamknąć. Polecamy to robić szczególnie w ciągu dnia. Okienka dzieci mają każde swoje. Mogą je zamykać i otwierać. Przy czym uczulam, żeby dzieci tego nie demolowały, bo jest to łatwo demolowalne. Tutaj na przykład zaraz przełożę na właściwą bieżnię. Ciach.